Serdecznie w kolejnym odcinku programu Wolontariusze. Od siedmiu lat przy Dolnośląskim Centrum Onkologii we Wrocławiu działa zespół domowej opieki paliatywnej. Bardzo ważną jego część stanowi grupa wolontariuszy, których serce, zrozumienie i empatia są nie do przecenienia. Jedną z wolontariuszek działających w hospicjum jest Zuzanna, która od ośmiu miesięcy opiekuje się chorą na nowotwór panią Haliną.
Pani Halinko, proszę. Pani Halinko, ja mam do pani, dla pani niespodziankę. Tak. Bo chcielibyśmy panią zabrać na Trzebnicką.
Moja brama, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, ta wymalowana w te graffiti jakieś takie śmieszne.
Gdzie, która? Ta taka... Aha. I na którym piętrze pani mieszkała?
Ale ja mieszkam od podwórka, od podwórka, na trzecim piętrze.
Aha. Nie? Ile pani tu mieszkała?
pięćdziesiąt, od pięćdziesiątego trzeciego roku tutaj mieszkam w tej dzielnicy, mieszkałam, tak?
No właśnie.
No. Także całe życie praktycznie tutaj całe przeszło.
To synowa czy coś?
No. Nie, to jest moja pani, która, proszę ciebie, jest wolontariuszką i tak, i mnie właśnie wozi.
A, no miło, popatrz. Czyli młodzież nie jest taka zła, jak mówią ogólnie, nie?
Nie, właśnie, ja właśnie bałam się bardzo, bo proponowano mi już dawno, żeby, żeby po prostu przychodziła dziewczyna do mnie, żebyśmy wyjechali gdzieś tam, nie tylko w domu, siedzieć, patrzeć przez okno. Przyszła pani Zuzanna i proszę, zobacz jaka otwarta.
Jeszcze Zuzanna, no piękne imię i piękna dziewczyna i no wszystko, no.
Nie? Tak.
No jeju, purpury na twarz. No trzymaj się, kochani, wszystkiego dobrego, pani również, wszystkiego dobrego, wszelkie pomyślności.
No dobra, cześć. A przyjechałam zobaczyć na cały śmiech, nie?
No, no pewno, no pa. Powodzenia, dużo zdróweczka.
Pani Halino, jak długo już pani korzysta z pomocy wolontariuszy?
Bardzo krótko w zasadzie, od listopada zeszłego roku. Przyszła tutaj y, moja pielęgniarka socjalna, po rozmowie zaproponowała mi panią, która po prostu się będzie mną Zuzię.
Zuzie.
To jeszcze nie wiedziałam, że to będzie Zuzia.
No tak, wiadomo.
Tak, myślałam, że to będzie troszeczkę starsza dziewczyna, ale przyprowadziła panią Zuzannę. Bardzo miła i uśmiechnięta dziewczyna, nawet
Ale od razu pani się ten pomysł spodobał? Tak szczerze.
tak szczerze, chyba, chyba tak, bo ja już troszeczkę miałam y, dość tej takiej tak zwanej samotności.
Nie miała pani żadnych wątpliwości, obiekcji?
Ja raczej jestem taka otwarta, jeżeli chodzi o obce ludzi, ale nie, ja przemyślałam to. Tyle lat jestem już w zasadzie na wózku. Ja mówię, a czemu nie?
No i zgodziłam się. Przyprowadziła pani Małgosia panią Zuzannę. Młoda dziewczyna roześmiana od razu. Tak. Właściwie no ujęła taką prostotą, uśmiechem. Ja mówię, a co, niech tam przyjdzie. Ja mówię, na razie będzie robić mi tak z dwa razy w tygodniu zakupy, jak, jak moja mama nie będzie mogła, ewentualnie zrobi mi jakieś y, opłaty. A później zaproponowała, pani Halino, a może byśmy wyjechali y, y, na ulicę? Ja mówię, w życiu nie. W życiu nie, dlatego że ja, ja jestem jeszcze zestresowana, po prostu wydaje mi się, że każdy człowiek się na mnie patrzy.
Dlaczego nie?
Ja tutaj wyjeżdżałam na podwórko, to miałam wrażenie, że każdy, kto przystawał, to patrzył się, o, bez nóg, nie? I to było dla mnie trochę takie coś. Któregoś dnia pani Zuzanna zadzwoniła do mnie i mówi, pani Halino, ale ja sobie tu wszystko umyśliłam, jedziemy w, w miasto.
Czyli ona to zaproponowała pani, a pani powiedziała nie.
Nie, nie. Ja mówię, oj nie, bo ja się źle czuję, a tu mój chrześniak ma komunię, a to, to, a to tamto wymyślałam i kłamałam, nie?
Ale to był taki duży problem dla pani, żeby wyjść.
Dla mnie tak, tak. I chyba w dalszym ciągu jest taki, tylko jak ja już, jak już mnie wywiezie między ludźmi, zapominam o wszystkim, że jestem bez nóg i normalnie czuję się, jeździmy aż do... Yy,
Czyli Zuza to sobie dobrze wymyśliła.
bardzo, bardzo dobrze. To jest tak młoda dziewczynka, tak ona w ogóle nie boję, nie.
Już się pani tych spojrzeń nie boi.
Przy niej zapominam po prostu o tych, że, że może ludzie się patrzą na mnie. Naprawdę. Ona mnie do galerii wywozi, na lody. A tam przecież ludzi jest tyle, że głowa boli, nie?
Ale to jak długo pani w domu siedziała, pani Halino, wcześniej?
Szczerze, od pierwszej amputacji od dwa tysiące ósmego roku. Ja mieszkam na trzecim piętrze.
Trzy? Od której strony?
Od, te, od, tego, od tej strony. Raz, dwa, to jest dwa okna od pokoju, trzecia kuchnia, tak?
Aha.
To jest, to jest to. No tam już ktoś mieszka u mnie.
No, no tak.
No już ktoś mieszka. Oczywiście. Boże, ale mimo wszystko tu było, jest fajnie. Drzewo miałam. Kasztany mi kwitły w maju, było bardzo fajnie. I fajne, o, boisko dla dzieci, w ogóle tutaj jest wszystko tak fajnie zrobione, bo kiedyś tu była ruina. Boże, jak je naprawdę. Inaczej tu oddycham.
<laughs> To będziemy tu chyba częściej jeździć.
Płakać mi się chce, że tu takie zapomniałam o tym. No, fajnie.
Kuba, cześć! <laughs> O, a jego mama to nam bardzo dużo pomogła właśnie. No to myk, myk i zejdź szybciutko. Ale tęsknię za nimi. Tam, gdzie mieszkam, to może teraz jak troszeczkę zaczynam wychodzić dzięki tej dziewczynie, to może i zacznę też poznawać sąsiadów, nie? I też właśnie jak wyjdę, zacznę rozmawiać. Bo tak mi brakuje, bo tak, spotkałam sąsiadkę na półpiętrze, to ona mi powiedziała, słuchaj, tam się urodziło tutaj z tego. Zawsze byłam na bieżąco, co się dzieje na dzielnicy, tak? Teraz w tej chwili moja mama zastępuje sąsiadkę, bo ona tu przyjeżdża od czasu do czasu, rozmawia, rozmawia z sąsiadami, no i przychodzi, siadamy i mama mi moje wszystko mi tutaj właśnie relacjonuje, co się zmieniło na Trzebnickiej. <laughs> Ale jestem, naprawdę jestem pod wrażeniem. Nie wiedziałam, że ja to tak przeżyję. Naprawdę.
Dzień dobry. Przyszłaś nas odwiedzić?
Tak, przyszłam was odwiedzić.
Jak się czujesz?
Kubuś, najpierw kondolencje przyjmij. Tęsknię tutaj za wami, jak Boga kocham.
No ja wiem, za ogródkiem, jaki ładny ogródek mamy, prawda?
Za ogródkiem właśnie, tak, właśnie powiedziałam, dzięki komu ten ogródek jest.
Dzięki lokatorom.
<laughs> No ale którym?
A wszystkim, wszystkim.
No, no powiedzmy, że wszystkim, no.
No. Podwórko mamy ładne już nie dwa lata, trzy właściwie.
Także luźno mówiłam, że jeszcze kiedyś przyjadę tu z panią, bo to jest pani wolontariuszka, która proszę ciebie mnie wywozi, że tak powiem.
No, sześćdziesiąt lat mieszkałaś, nie?
No prawie sześćdziesiąt lat mieszkam. Już musisz mówić, ile lat mam, no.
Zuza, jak myślisz, kim ty jesteś dla pani Haliny?
No ja jestem wolontariuszką i tak to...
No tak, no ale to jest takie...
To znaczy to, no niby tak jest, że my mówimy, jest, ja jestem wolontariuszką, pani Halina jest moją pacjentką, tak to określamy w hospicjum.
Czy podopieczną?
Podopieczną, tak, ale mm, czy dla mnie,
Myślisz, że jesteś dla niej po prostu wolontariuszką?
ja myślę, że bycie wolontariuszem to jest, to jest fajna funkcja i to nie jest po prostu, ale myślę, że my się traktujemy tak, przynajmniej ja to tak traktuję, jako taką znajomość, tak?
Tak szczerze.
Nie wiem, dla mnie to jest naturalne.
Wiesz co, no bo pytam o to dlatego, że rozmawiałam z nią i zastanawiałam się, czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, jak bardzo wpłynęłaś na jej życie pozytywnie, jak bardzo dzięki tobie się zmieniło. Jaką takie odniosłam wrażenie, że nową jakość wniosłaś do, wniosłaś do jej życia. Zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie?
No chyba, to znaczy bardzo miło, yy, ale chyba, <laughs> no chyba jakby nie myślę o tym, nie?
<laughs> Bardzo.
Nawet, nie, nie, nie pomyślałam.
Mhm.
Widzę, że te nasze spacery yy, sprawiają jej dużo radości.
I wiesz, że ona nigdy, wcześniej przez wiele lat nigdzie nie wychodziła.
I tak, no mówiła mi o tym i zawsze jestem zszokowana, jak mówi, że gdzieś tam nie była właśnie osiem lat, tak jak byłyśmy wczoraj w rynku i mówi, że no byłam tu w dwa tysiące trzecim.
A mieszka przecież no, rok już tutaj i to jest bliziutko.
Czym w takim razie dla Ciebie jest wolontariat? Masz jakąś swoją prywatną definicję?
Hmm. Nie wiem, dla mnie to jest, e, to jest taki sposób na spędzenie czasu, wolnego czasu. Ja zauważyłam, że pierwszy rok we Wrocławiu mój tutaj w ogóle na studiach to był taki, chociaż od razu poszukam jakiegoś wolontariatu, tak, ale mm, powiedzmy te dwa, trzy miesiące to jest też takie, no nie wiem, dla mnie to jest naturalne, że ja mam tu ludzi gdzieś tam znajomych, których odwiedzam, tak, bo jestem, pochodzę z małej miejscowości, gdzie wszyscy się znają, wszyscy się odwiedzają i to jest normalne, tak.
Mhm.
Tutaj przyjechałam i we Wrocławiu jest pełna anonimowość. Nie znam sąsiadów, no teraz już kojarzę, ale na początku nie znałam sąsiadów, nie znałam nikogo i yy, dla mnie to jest też taka znajomość, po prostu mam gdzie pójść, yy, nie to, że nie, <laughs> taki specyficzny, specyficzna znajomość powiedzmy, bo tak, rzeczywiście,
Mhm. No właśnie, no bo mówisz, że sposób spędzania wolnego czasu, ale przecież wolny czas można spędzać naprawdę na mnóstwo sposobów.
no można, nie wiem, mnie pociągnęło do hospicjum w pewnym momencie i yy,
Ale to wynika może z jakichś twoich osobistych przeżyć?
nie, chyba nie. To znaczy coś, co na mnie wpłynęło jakoś tak i, i ukierunkowało w tym, w tą stronę, to była książka Oskar i Pani Róża. Przeczytałam tą książkę, bardzo mnie wzruszyła, no i pomyślałam, że hmm, ciekawe miejsce to hospicjum. Później przeczytałam Niebo dla akrobaty, też podobną i coraz bardziej mnie to interesowało. A ja studiowałam pedagogikę opiekuńczą z terapią na uniwersytecie i mieliśmy wybrać temat pracy magisterskiej. I tak pomyślałam, że może hospicjum, może wolontariusz. Tak mnie trochę to zaciekawiło i nie wiem, czy jedno, drugie wymusiło, ale właśnie poszłam pierwszy raz wtedy na spotkanie e, wolontariatu hospicyjnego. Była tam mm, Benia, nasz koordynator, już teraz mogę powiedzieć, że to mój też koordynator, wtedy jej nie znałam, wiedziałam, że jest ktoś taki. Weszłam na spotkanie, ona się umówiła z jakąś inną dziewczyną, że przyjdzie na spotkanie, będzie wolontariuszem i pomyliła ją ze mną.
Mhm.
Powiedziała, że to jest nowa, nasza nowa wolontariuszka. Ja się trochę zdziwiłam, bo ja niczego takiego nie deklarowałam, ale mówię, no dobra, okej, no jeżeli tak, no to idziemy w tą stronę.
Jeśli potrzebują Państwo pomocy wolontariusza w opiece nad chorym, to zachęcam do kontaktu z Dolnośląskim Centrum Onkologii. I tutaj dodam, ponieważ okazuje się, że wielu z nas o tym zapomina, pomoc wolontariusza i jego opieka są bezpłatne. A dzisiaj w programie Wolontariusze to wszystko. Żegnamy się z Państwem. Ponownie spotkamy się po wakacjach we wrześniu. Do zobaczenia.